Dzień dobry. Trochę dzisiaj nietypowo, ponieważ jesteśmy w ratowaniu świata, aczkolwiek jest teraz taki błąd, który jest po części pay to win. Wchodzimy na dowolną mapę. Zalecam wejść jako ninja, ponieważ skuteczność glitcha wynosi wtedy prawie 100%. Kiedy jesteśmy w misji, robimy cokolwiek, na przykład możemy, nie wiem, pobiegać, ale żeby to nie trwało zbyt długo, ponieważ wtedy od razu trzeba wyjść. Kiedy to zrobimy, trzeba wyjść z ratowania świata do Battle Royale i następnie odpalić mecz. Na przykład może być to, nie wiem, mecz solo, jakikolwiek, żeby po prostu był mecz. Kiedy jesteśmy w meczu, powinniśmy mieć prawie nieskończoną energię. W sensie, patrzcie, dosłownie biegam i energia mi się powinna teoretycznie skończyć, a mi się nie kończy. Dla świętego spokoju jeszcze wyląduję i to tak udowodnię ostatecznie. Czyli przebiegnę tyle terenu, ile wymaga sprint. Dobra, no to lecimy. Patrzcie i podziwiajcie, jak nie kończy mi się teoretycznie prawie w ogóle energia biegu sprintu. W sensie, patrzcie, biegnę cały czas. Nie wiem, na jakiej podstawie to. O! O, to coś nowego. Aczkolwiek ten sprint jest wydłużony. Czyli można to nazwać jakby trochę pay to win, aczkolwiek nie do końca. Więc tak, to w sumie tyle. Ja się żegnam i do zobaczenia w przyszłości.